Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Tusk rzuca rękawice, jesienna ofensywa Platformy rusza pełną parą. Pięć aut posła P O to tylko tyle, skandal luksusów w K P O. Polskie firmy zignorowane, rekordowy przetarg kolejowy bez naszych. Afera K P O rozrywa koalicję, Tusk bezlitośnie punktuje minister. Biedroń atakuje prezydenta, internet wybucha komentarzami. Nowy lider sondaży zmiażdżył konkurencję, trzy partie poza grą. Nawrocki czeka na gratulacje od Tuska, milczenie znaczy więcej niż słowa. Tusk o skandalu na P G E dobrowolnie czy pod presją. Spór na krawędzi, Nawrocki kontra minister Żurek o wymiar sprawiedliwości. K P O demaskuje Platformę, jak roztrwonili nasze pieniądze. Trump-Putin na Alasce, spotkanie, które wywołuje burzę. A F D szaleje w Niemczech, kanclerz Merz traci grunt pod nogami. Komentarze są otwarte, napisz co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Tusk pod presją, wielka jesienna ofensywa Platformy. Donald Tusk stoi w obliczu jednego z najpoważniejszych kryzysów swojej kariery politycznej. Po porażce kandydata Platformy w wyborach prezydenckich i fiasku prób podważenia wyniku głosowania przez Romana Giertycha i Adama Bodnara, rząd musi mierzyć się z kolejnymi aferami, od problemów migracyjnych na granicy z Niemcami po głośną sprawę funduszy K P O. Sondaże pokazują, że partia traci poparcie, a PiS znów wychodzi na prowadzenie. Do tego dochodzi bunt koalicjantów z Szymonem Hołownią, który spotkał się z Jarosławem Kaczyńskim. W kuluarach coraz częściej wraca porównanie do lat dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego, kiedy afera podsłuchowa otworzyła PiS drogę do władzy. Wówczas Tusk ratował się wyjazdem do Brukseli, dziś taki scenariusz wydaje się mało realny. Teraz celem jest utrzymanie wizerunku niepokonanego i przygotowanie gruntu pod wybory parlamentarne w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Plan obejmuje jesienną konwencję, na której Platforma ma formalnie przekształcić się w koalicję obywatelską poprzez połączenie z ugrupowaniami Barbary Nowackiej i Nowoczesną Adama Szłapki, który ma otrzymać ważne stanowisko. Drugim krokiem będzie głęboka rekonstrukcja rządu, tym razem mogą polecieć głowy polityków związanych z Rafałem Trzaskowskim, podobnie jak wcześniej Sławomira Nitrasa, usuniętego z funkcji ministra sportu. Wszystko wskazuje na to, że Tusk szykuje polityczną ofensywę, która ma zatrzymać spadek poparcia i odzyskać inicjatywę. Afera K P O i luksusy posła pięć aut to tylko tyle? Artur Łącki, najbogatszy poseł obecnej kadencji, znalazł się w centrum burzy po tym, jak firma jego żony otrzymała blisko milion złotych z Krajowego Planu Odbudowy przeznaczonego dla branży Horeca. W rozmowie z Krzysztofem Stanowskim polityk podkreślał, że każdy przedsiębiorca ma prawo ubiegać się o dofinansowanie, jeśli jest taki program, a to nie on tworzył zasady.
Jak zaznaczył, również jego żona skorzystała z tej możliwości. Problem w tym, że małżonkowie mają wspólność majątkową, więc w praktyce poseł także odniósł korzyść. Łącki winą obarczył minister Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, zarzucając jej brak kryteriów, które uniemożliwiłyby politykom korzystanie z tych środków. Według niego wystarczyło poinformować klub parlamentarny, że małżonkowie posłów powinni unikać aplikowania. W trakcie rozmowy pojawił się też temat majątku parlamentarzysty. Gdy prowadzący wymieniał jego nieruchomości, grunty, ośrodek wypoczynkowy, mieszkania oraz kolekcję aut, Łącki odparł, że obecnie posiada jedynie pięć samochodów, sprzedał trzy z dotychczasowych siedmiu, ale kupił nowego Mercedesa klasy C. Poseł przyznał też, że ma kilka luksusowych zegarków, lecz do studia przyszedł w modelu wartym około trzech tysięcy złotych. Cała sytuacja wywołała gorącą dyskusję o tym, czy politycy i ich bliscy powinni korzystać z publicznych dotacji, nawet jeśli formalnie im to wolno. Rekordowy przetarg kolejowy bez polskich firm. Stawką są miliardy. Największy w historii polskiej kolei po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym przetarg P K P Intercity na siedemdziesiąt dwa piętrowe pociągi wzbudził burzę. Stowarzyszenie Tak dla Rozwoju, kierowane przez Paulinę Matysiak i Marcina Horałę, alarmuje, że kryteria zamówienia mogą wykluczyć rodzimą P S E Bydgoszcz. Wymóg posiadania doświadczenia zarówno w produkcji piętrowych składów, jak i taboru osiągającego prędkość dwieście kilometrów na godzinę został sformułowany tak, że nie uwzględniono wcześniejszych dostaw P Z I dwudziestu dwóch wagonów piętrowych dla kolei mazowieckich oraz osiemnastu nowoczesnych składów dla czeskiego RegioJet, zdolnych do jazdy z wymaganą prędkością. Tymczasem do przetargu dopuszczono zagraniczne koncerny Siemens, Stadler i Alstom, z których tylko ten ostatni ma gotowe pojazdy spełniające wszystkie wymagania. Stowarzyszenie wysłało list otwarty do prezydenta, premiera, wiceministra infrastruktury i prezesa P K P Intercity, domagając się unieważnienia postępowania i stworzenia zasad niedyskryminujących polskich producentów. Paulina Matysiak przypomina, że premier Donald Tusk obiecywał równe szanse dla krajowych firm, a tymczasem w najważniejszym przetargu od dekad ustala się kryteria, które praktycznie je eliminują. Marcin Horała podkreśla, że brak jest merytorycznych podstaw, by dopuścić zagraniczne spółki bez pełnego doświadczenia, a jednocześnie odsunąć P E S E. Konrad Rychlewski ostrzega, że jeśli procedura nie zostanie powtórzona na uczciwych zasadach, Polska straci miliardy złotych, które mogłyby stworzyć miejsca pracy i rozwijać krajowe technologie. Afera K P O rozgrzewa koalicję, ostry komentarz Tuska do minister. Napięcie w rządzie rośnie po wybuchu afery K P O, a kulisy spotkań władzy tylko dolewają oliwy do ognia. Podczas posiedzenia gabinetu premier Donald Tusk powitał minister funduszy Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, po czym z przekąsem rzucił: wszystkie aparaty na panią minister. Słychać było ripostę, albo na pana premiera, choć nie wiadomo, kto to powiedział.
Pełczyńska-Nałęcz stała się twarzą afery, w której milionowe dotacje z Krajowego Planu Odbudowy trafiały między innymi do bliskich i znajomych polityków Platformy Obywatelskiej, a także darczyńców partii. Tusk próbował zrzucić winę na Prawo i Sprawiedliwość, lecz jednocześnie nakazał swojej minister tłumaczyć się z całej sprawy. W koalicji trwa gorączkowe szukanie winnego. Początkowo próbowano obarczyć odpowiedzialnością zdymisjonowaną byłą szefową P A R P Katarzynę Duber-Stachurską, ale ta nie zamierzała milczeć. Publicznie ujawniła, że Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej zatwierdzało nawet szczegóły opisów faktur, codziennie nadzorowało realizację programu i wiedziało o zakupach łodzi z silnikami spalinowymi, odpowiadając na pytania operatorów o możliwość ich finansowania. Jej słowa podważyły narrację rządu, a spór między koalicjantami zaczął przybierać coraz ostrzejszy charakter. Afera K P O staje się więc nie tylko problemem wizerunkowym, ale i poważnym testem jedności obozu władzy. Biedroń uderza w prezydenta, internet odpowiada. Robert Biedroń wywołał burzę, publikując w mediach społecznościowych wpis, uwaga! Odkryto kryjówkę gdańskiego kibola w Warszawie wraz z mapą pokazującą Belweder. To nawiązanie do obecności prezydenta Karola Nawrockiego na meczu Lechii Gdańsk, której kibicuje od dziecka. Było to pierwsze spotkanie drużyny, w którym uczestniczył jako głowa państwa. Podczas meczu nie tylko zasiadł na trybunach, ale też w pierwszej połowie pojawił się w sektorze najbardziej zagorzałych kibiców. Wówczas z trybun głośno skandowano jego imię i nazwisko. Wielu internautów pozytywnie odebrało obecność prezydenta na stadionie, jednak Biedroń wykorzystał ten moment do ataku. Jego wpis szybko stał się przedmiotem ożywionej dyskusji. Dziennikarz Marek Mikołajczyk ocenił, że to kompromitujące dla całej lewicy i zasugerował, by ugrupowanie odcięło się od takich treści. Publicysta Radosław Kerbowski ironicznie skomentował merytorykę przewodniczącego Nowej Lewicy. Z kolei były członek zarządów spółek Skarbu Państwa Sebastian Mejc stwierdził, że europoseł i kibic Arki Gdynia tropiący kryjówkę prezydenta, bo ten kibicuje Lechii, brzmi jak poważny program polityczny na kolejną kadencję. Cała sytuacja pokazuje, jak sportowe sympatie mogą stać się pretekstem do ostrych politycznych starć i medialnych komentarzy, które dzielą opinię publiczną. Nowy lider w sondażu, trzy partie wypadają z gry. Najnowszy sondaż Instytutu Badań Pollster przyniósł zmianę na politycznym podium. Koalicja Obywatelska z poparciem trzydziestu dwóch i zero przecinek cztery procent wyprzedziła Prawo i Sprawiedliwość, które uzyskało trzydzieści i osiemdziesiąt osiem procent i odnotowało spadek o dwa i sześćdziesiąt siedem punktu procentowego w porównaniu z początkiem lipca. Partia Donalda Tuska zyskała natomiast zero i osiemdziesiąt siedem punktu procentowego. Trzecie miejsce zajmuje Konfederacja, którą popiera dwanaście i osiemdziesiąt cztery procent badanych. Dalej uplasowała się Nowa Lewica z wynikiem sześć i dziewięćdziesiąt osiem procent oraz Polska dwa tysiące pięćdziesiąt z poparciem pięć i osiemnaście procent.
Poza Sejmem znalazłyby się trzy ugrupowania: Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna z wynikiem cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent, Partia Razem z poparciem cztery przecinek sześćdziesiąt siedem procent oraz Polskie Stronnictwo Ludowe, na które chciałoby głosować zaledwie dwa przecinek czterdzieści procent wyborców. Opcję Inna Partia wskazało zero przecinek dwa procent ankietowanych. Wyniki pokazują, że walka o pierwsze miejsce jest wyjątkowo wyrównana, a kilka ugrupowań balansuje na granicy progu wyborczego, co zapowiada gorącą i nieprzewidywalną kampanię. Nawrocki czeka na gratulacje od Tuska. Milczenie czy polityczna gra? Prezydent Karol Nawrocki w programie Gość Wydarzeń wprost zasugerował, że premier Donald Tusk wciąż nie złożył mu gratulacji po objęciu urzędu. Jestem nowym prezydentem Polski. Najwyższy czas, żeby premier złożył gratulacje. Chyba jeszcze to nie przeszło przez gardło, stwierdził z nutą ironii. Podkreślił jednak, że nie siedzi i nie czeka na telefon, lecz w świecie ludzi kulturalnych takie gesty są normą. Zaznaczył, że Tusk nie spędza mu snu z powiek, a on sam jest dobrze zorientowany w polityce międzynarodowej. Nawrocki zapowiedział spotkanie z ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim w sprawach należących do kompetencji głowy państwa. Odnosząc się do współpracy z rządem, podkreślił, że będzie reagować wszędzie tam, gdzie w jego ocenie premier działa wbrew polskiemu interesowi. Nie musimy się lubić ani spędzać ze sobą wiele czasu, by współpracować dla dobra Polski, powiedział, dodając, że liczy na konstruktywne relacje w kluczowych kwestiach. Prezydent zapowiedział również oficjalne zaproszenie premiera na posiedzenie Rady Gabinetowej, które odbędzie się jeszcze w sierpniu, choć nie podał konkretnej daty. Polityczna scena obserwuje, czy dojdzie do przełamania lodów, czy też milczenie premiera stanie się początkiem dłuższej, chłodnej kohabitacji między Pałacem Prezydenckim a rządem. Dobrowolnie lub pod przymusem Tusk o skandalu na P G E Narodowym. Premier Donald Tusk poinformował o wszczęciu procedury opuszczenia Polski wobec sześćdziesięciu trzech osób, pięćdziesięciu siedmiu Ukraińców i sześciu Białorusinów, które muszą opuścić kraj dobrowolnie lub pod przymusem. To konsekwencja zamieszek podczas sobotniego koncertu białoruskiego rapera Maxa Korża na P G E Narodowym, gdzie pojawiła się banderowska flaga, co wywołało oburzenie i interwencję władz. Premier podkreślił, że państwo musi działać szybko i zdecydowanie wobec wszystkich sprawców, niezależnie od narodowości Polaków, Ukraińców czy Białorusinów. Sądy już nałożyły odpowiednie kary tam, gdzie doszło do wykroczeń lub przestępstw. Tusk zwrócił uwagę na ryzyko rosyjskich prowokacji, które mają na celu skłócenie Polaków i Ukraińców, co nazwał celowo wywołanym konfliktem. Apelował o czujność i ostrożność, by nie dopuścić do rozbudzenia antyukraińskich nastrojów w Polsce. Premier zaznaczył, że wszyscy muszą wykazać się dojrzałością i strategiczną mądrością, bo to moment kluczowy dla relacji polsko-ukraińskich, które uważa za unikatowe i bardzo cenne. Dodał, że w kontekście zbliżającego się spotkania prezydenta Stanów Zjednoczonych z Władimirem Putinem nie można pozwolić, aby Putin zyskał prezent w postaci podziałów między Polską a Ukrainą.
Tusk zapowiedział też, że szef M S Z Radosław Sikorski przygotował projekt stanowiska rządu, które ma odpowiednio ustawić Polskę przed tymi ważnymi rozmowami. Premier podsumował, że ochrona dobrych relacji z Ukrainą to obowiązek i gwarancja bezpieczeństwa obu krajów, a sytuacja na P G Narodowym to test dla całego społeczeństwa, by nie dać się sprowokować i zachować jedność. Wymiar sprawiedliwości na ostrzu noża, starcie prezydenta Nawrockiego z ministrem Żurkiem. Nowy prezydent Karol Nawrocki w swoim orędziu jasno postawił sprawę, wymiar sprawiedliwości stanie się polem walki z rządem Donalda Tuska. Zapowiedział, że nie będzie awansował ani nominował sędziów, którzy zdaniem niego łamią porządek konstytucyjny. Odpowiedź ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka jest równie bezkompromisowa, chce rozbić beton wymiaru sprawiedliwości i nie zawaha się sięgnąć po młot pneumatyczny, by przeprowadzić gruntowne zmiany. Obie strony zapowiadają twarde starcie, a Koalicja Obywatelska podchodzi do wypowiedzi prezydenta z pewnym spokojem, choć dostrzega w nim wyzwanie. Żurek ma być ostatnią deską ratunku w odbudowie systemu po ośmiu latach rządów Zjednoczonej Prawicy. Tymczasem PiS grozi bezlitosnym rozliczeniem zmian dokonanych przez obecny obóz. Do dialogu nie ma miejsca, podział jest totalny, a każda strona traktuje wymiar sprawiedliwości jako fundamentalną kwestię tożsamości politycznej i walki o przyszłość państwa. Prezydent ma konstytucyjne prawo powoływania sędziów, bez którego nominacje są nieważne, co daje mu realny wpływ na system. Krytycy ostrzegają, że decyzja o blokowaniu nominacji może być najgorszym możliwym scenariuszem, zagrażającym niezależności sądów. Żurek jednak nie rezygnuje, planuje kolejne ustawy i nie boi się ryzyka, zapowiada, że ma plan A, B, C, a nawet D, by osiągnąć cel – odbetonowanie wymiaru sprawiedliwości i przywrócenie praworządności. Starcie zapowiada się na długie i bezkompromisowe, a jego skutki mogą przesądzić o kształcie polskiego państwa na lata. K P O jak Platforma Obywatelska roztrwoniła nasze pieniądze. Posłowie PiS prezentują wystawę K P O Kasa Platformy Obywatelskiej, która pokazuje, co naprawdę stało się ze środkami unijnymi w Polsce. Rzecznik PiS Rafał Bochenek podkreśla, że pieniądze przeznaczone na odbudowę po pandemii i tworzenie nowych miejsc pracy zostały zmarnowane przez rząd Tuska. Zamiast inwestycji odpowiadających potrzebom kraju, środki wydano na luksusowe jachty czy działalność rekreacyjną, co nie ma nic wspólnego z rozwojem. Firmy wspierające P O podczas kampanii czerpały korzyści z tych funduszy, a zamiast efektów rozwojowych odczuwamy jedynie ciężar gigantycznego kredytu do spłacenia przez wszystkich Polaków. Posłanka PiS Olga Semeniuk-Patkowska zaznacza, że wystawa symbolizuje zmarnowane pieniądze i oszukanych obywateli, bo wsparcie trafia do najbogatszych oraz rodzin i znajomych P O, a nie do firm ratowanych w czasie pandemii przez rząd Zjednoczonej Prawicy. To nie jest sprawiedliwy podział środków, a obecny rząd cechuje brak transparentności i skuteczności. Poseł Jan Kanthak mówi o rozbiciu miliarda dwustu milionów złotych i absurdalnych oskarżeniach, które próbują zrzucić winę na PiS. Wicerzecznik PiS Mateusz Kurzejewski przypomina, że w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego Tusk obiecywał efektywne wykorzystanie K P O, a dziś widzimy, że chodziło głównie o finansowanie znajomych i firm powiązanych z Platformą. PiS nie odpuści tej sprawy, bo nie ma co liczyć na transparentność ze strony obecnego rządu.
Trump-Putin na Alasce – spotkanie, które wzbudza emocje. piętnastego sierpnia prezydenci Donald Trump i Władimir Putin spotkają się w Anchorage na Alasce, potwierdził Biały Dom. To rozmowa jeden na jeden, która już budzi wiele kontrowersji. Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, podkreśliła, że Trump jest zdeterminowany, by zakończyć brutalną wojnę między Rosją a Ukrainą i powstrzymać dalsze zabijanie. Jednak przywódcy europejscy, w tym premier Polski Donald Tusk oraz prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wyraźnie zaznaczają, że decyzje dotyczące Ukrainy nie mogą być podejmowane bez udziału Kijowa. Szefowie rządów sześciu europejskich państw, razem z Ursulą von der Leyen, przypomnieli, że granic międzynarodowych nie można zmieniać siłą. Zełenski ostro komentuje spotkanie, podkreślając, że rozmowy Trumpa z Putinem są ważne, ale jakiekolwiek decyzje o Ukrainie muszą być podejmowane z udziałem ukraińskich władz. Spotkanie Trump-Putin wywołuje nie tylko nadzieję na pokój, ale też obawy przed możliwymi ustępstwami terytorialnymi na rzecz Rosji. Cały świat z niecierpliwością śledzi rozwój sytuacji, bo od tych rozmów mogą zależeć losy regionu i przyszłość Ukrainy. A F D na fali w Niemczech. Kanclerz Merz traci poparcie. Najnowszy sondaż Forsa pokazuje, że prawicowo-populistyczna partia A F D osiągnęła rekordowe poparcie dwudziestu sześciu procent, wyprzedzając chadecki blok C D U C S U, który zdobył dwadzieścia cztery procent. Na dalszych miejscach znalazły się S P D i Zieloni z trzynastoma procentami oraz Lewica z jedenastoma procentami. Wyniki te nie napawają optymizmem dla kanclerza Friedricha Merza, zaledwie dwadzieścia dziewięć procent Niemców jest zadowolonych z jego rządów, co jest najniższym wskaźnikiem od momentu objęcia urzędu w maju. Najostrzejszą krytykę Merza wyrażają wyborcy A F D, z których dziewięćdziesiąt pięć procent ocenia jego pracę negatywnie. Co więcej, tylko nieco ponad połowa respondentów wierzy, że koalicja C D U, C S U i S P D przetrwa do końca kadencji w roku dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, podczas gdy czterdzieści trzy procent przewiduje jej wcześniejszy rozpad. Sytuację komplikuje także rosnące napięcie społeczne. Podczas wywiadu na żywo współprzewodnicząca A F D Alice Weidel doświadczyła zakłóceń ze strony protestujących, którzy zagłuszali jej słowa gwizdami i muzyką protestacyjną. Weidel, choć próbowała bagatelizować incydent, z każdą minutą wydawała się coraz bardziej sfrustrowana. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.